Nasze numery i ten przekaz, elo. Zobacz ciągle na numerach, jestem grze, rapuję. Nowe wersy tutaj, na dobrych bitach jestem, grze, nowy rap. Na dobrych bitach siema, mam ten track. Gdy robię rap przekazem, gdy robię nowy numer, siema to robię. I słyszysz mnie, mego serca całe wersy te, mego serca, nasze serce, siema rap i dobry flow. Wersy siema, dobry przekaz, siema podwórko miejscowości tak nasza Czarna Białostocka, jesteśmy wszyscy młodzi, mieszkamy całe życie w naszej czarnej białostockiej, tak mieszkamy i zawsze będzie dobry numer, elo, siema nawinę, zwrotę i tańce, tańcuję, nawijam, breakdance i rap, hip-hop, tak cztery elementy, szkoła to się tak zrodzeni, piękne nasze życie, pasje i rap, hobby, pasje, rap, zrodzeni dla tego tekstu, dla numerów, siema płyta z podziemia się robi, tak będzie nasze o kochanym zrodzeniu, o stworzeniu od kochanego, naszego Boga, całe nasze życie, my ludzie i pasja, i dobry rap, ziemia, no i chada, chuj za radosku magii, bolec zjawin, preson, zjawin, preso, pius, młody S B wszystkim, do, o, o niebie i o Bogu i o aniołach jest, nasz hip-hop wersji jest wszystkim ten numer, siema ciągle na rapie, nowe wersy tutaj, siema ciągle na bitach, robię więcej tutaj, nowe bity tutaj, siema to rapuję, więcej przekazów, więcej nuty i rapu, więcej bitów, siema właśnie to rapuję, gdy robię ten przekaz, gdy robię ciągle numer, wjeżdżane wersy, elo na zwrotach, siema, ciągle mamy ten beat, ciągle nawijam zwrotę, numer i ty, ty, nie ma ciebie, piękna dziewczyno w tej czarnej mini i w butach, siema to ty, Kinga Kinga, siema piękna i twoje oczy, usta i twoja piękna dziewczyno, tak wyglądasz przecudnie, prze... Przekochana dziewczyna, przekochanej dziewczynie, przekozacki track, przekozacki hip-hop, przekozackie wersy te, o wszystkim dobre, by to Kingi i te numery, piękna dziewczyna, najśliczniejsza jesteś, najśliczniejsza, przepiękna jak aniel, tak wiele ciebie bym zrobił, podryw to dobry pomysł na wieczór, twój zapach i mój zapach na zapach unosi się w powietrzu, unosi się w powietrzu jak rapował Mezo, aniele, tak wiele dla ciebie bym zrobił Mezo, ma swoje żony, każdy z rapu, hip-hopu, ma swoje żony, dzieci i zawsze będę składał te wersy, takie numery się ma składam i, no, i noszę w sercu, nie zapomnę, a też Prycha, Bogdan Smoleń, Krzysztof Krawczyk, a też Prycha, Bogdan Smoleń, Krzysztof Krawczyk, lider den, wszystkie nowe numery, La Bezczela, Hady, Quiz, Radosko Magii, Bolt Zjawin, Pius i wszystkim dobre numery, poskładane tu na dobrych numerach, siema to ciągle robię, na dobrych numerach, siema i robię, gdy nawijam, siema te bity, nowe bębny, nowe werble, wszystkim noszę w sercu, nie zapomnę o nas, nasz hip-hop i disco polo nasze, wersy wszystkie, dobre numery życia, dobry wers, o tym wjeżdżam i nawijam ciągle, słuchajcie tego traku, siema jaki, jaki jest, zwiedzasz miasto, powieści, tak, to rap hip-hop mieście, I historia zawsze będzie. Czarna Białostocka potrzebuje naszego rapu, potrzebuje naszego rapu, disco polo potrzebuje oni tworzenia, rapowania i zawsze będzie reprezentowany na zalew i nasza woda i oceany, może, może dobre nuta, siema i wersy. To wszystkim ludziom kochanym Bogu, tak święty rogu nasze rodzinie moja Dorota Ciędryków, wysyłana myśl Grzegorza, Ciebie Marci Siostry, Skelka Ziemowi, witam wszystkim Cichance, Krzysztofowi, Ani. Dobre wersy to robię, na dobrych bitach siema, ciągle mamy numery, siema ciągle rap i nasze wersy tutaj, na dobrych bitach jestem, na dobrych bitach tutaj, siema ciągle mamy, te skille i robię, na dobrych wersach, siema to rapuję, dobre wersy i rapuję numer, na freestylu, na bitach siema ciągle robię numer, więcej rapu i posłuchaj tutaj, gdy składam nowy numer, gdy robię to ciągle, przekaz tu jest, nasze numery, gdy robię rap dla wszystkich, gdy robię rap przekazem, siema to słuchajcie, nowe wersy wjeżdżam, ciągle na rapie, posłuchajcie numer, siema wszystkim będzie, na traku, pozdrawiam wersetem, pozdrawiam nasza muzyka w ludziom Bogu kochanemu, tak świętego Lamaju Dorota Cindryku, Wujka Mersi Grzegorza, Ci Boże Marci siostry, w Ziemu, witam cioci Hance, Krzysztofowi, wszystkim, naszej rodzinie i kochanej Polsce, elo znowu. Wjeżdżam wokalem, siema był, wiesz, kaszel był, męczył, nie mówmy o chorobach, oddycha miasto i będzie tak ten wokal, będzie ciągle numer, będą te wersy, siema. I zawsze nagrywam, gdy robię bit kawałek, gdy robię lawa wszystkim, nowy wers wszystkim i będzie te numery. Wierzę w życiu Polsce kochanej naszej historii, dziewięćset sześćdziesiąty szósty, tysiąc pięćdziesiąta szósta rocznica Chrztu Polskiego, nasz kochany Polsce, nowe numery, siema to rap. I będzie zawsze, na dobrych wersach, na dobrych pętlach, siema jestem, na dobrym rapie, siema tu będzie, na dobrych wersach siema, dobry rap i nowa nuta, siema ciągle rap i posłuchajcie wokal, dobre nuty, dla was tak będzie, siema znowu jestem tu, na dobrych wersach jestem, na dobrym nucie tutaj, nucie ciągle. Na rapowe zwroty. To jest dla wszystkich, robię rap Polsce kochany. dziewięćset sześćdziesiąty szósty, tysiąc pięćdziesiąta szósta rocznica Chrztu Polskiego, to jest siedemdziesiąta siódma rocznica Bitwy Warszawskiej i na kochany Polski sto pierwsza, rocznica cudna, sto trzecia rocznica odzyskania niepodległości, naszych Polska kochana odzyskania niepodległości, to jest rocznicy nasz kochany Polski sto trzecia rocznica odzyskania niepodległości, sto trzecia rocznica, sto trzecia rocznica odzyskania niepodległości, nasza kochana Polska kochana odzyskania niepodległości w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, nasza kochana Polska odzyskanie niepodległość w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Tak zawsze będzie te wszystkie wersety Polski, nasz odzyskanie niepodległości w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, nasza Polska odzyskanie niepodległości zawsze będę rapował. A nasza Polska naszej niepodległości będzie numery, siema więcej naszego rapu i nut. Siema ciągle mamy te wersy i rapuję. Siema ciągle jestem tutaj.
Na dobrych wersach jestem ciągle na numerach, siema ciągle na rapie, posłuchajcie więcej. Na dobrych numerach, siema ciągle to robię. Na dobrych wersach się rapuje. Gdy robię więcej, nowa nuta tutaj, nowa nuta. Na freestylu i wokalu. Gdy robię beat, to wjeżdża nowa nuta. Gdy robię beat, robię beat i nowa nuta. Siema, to weszła reklama. Siema, to weszła reklama, dobry wers na wszystkim numer. Na bitach zrobię te numery, weszła reklama, siema, wjeżdżam. Przekazem i prosty wers, siema tutaj. Nowy beat i tekst, elo wjeżdżam na numerach, siema ciągle mamy. Te skille i robi, wjeżdżam sobie powoli, wjeżdżam sobie nowe, nowiutkie utwory, siema tutaj to robię. Na nowych numerach, siema ciągle na bitach, robię rap i dobre wersy, siema i liryka, gdy robię rap dla wszystkich, gdy robię ciągle numer, wjeżdżam i robię rap i nasze numery, gdy robię rap dla wszystkich, gdy robię rap kawałek, gdy robię ciągle numer, wjeżdżam zawsze na bitach i na skillu, na dobrym rapie tutaj, siema dobry rap i nasze numery, gdy robię rap dla wszystkich, gdy robię rap przekazem, dobry rap, dobre wersy, nawijane, siema to numer, siema i jestem, gram dobry rap i dobre wersy, elo ciągle rap na nowych numerach, siema ciągle na bitach, jestem tutaj, gdy wjeżdżam ciągle rap, nawika ta, na bitach siema tutaj, dobry numer tak, nawika beat, dobry numer wszystkie, nawijam ten track, bez przerwy to forma przekazu, dobra praca, dobry rap, nawika siema tutaj. Nawinę zrobię, czy robię rap wersy, czy robię rap i gadam, gadam, nawijam hip-hop, siema wszystkim ludziom, Polsce kochanej nasz życiu cudownym i Polsce kochany, dziewięćset sześćdziesiąty szósty tysiąc, pięćdziesiąta szósta rocznica Chrztu Polskiego, nasz Polski siedemdziesiąta siódma rocznica, bitwa sto lat, cudownie to pierwsza, cudownie to trzecia rocznica odzyskania niepodległości tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku na Polska kochana niepodległość w Polsce, o naszej niepodległości, rapuję dobre wersy, rapuję ciągle numer, siema i rap i nasze wersy, gdy robię beat, gdy robię ciągle numer, gdy robię rap dla wszystkich, siema i rymuję, robię te przekaz, robię beat o wszystkim, słuchaj, dobry rap dla wszystkich Polscy, kochany dziewięćset sześćdziesiąty szósty, dziewięćset sześćdziesiąty szósty chrzest Polski kochany, siedemdziesiąty siódmy, rocznica bitwa sto lat, cudownie to pierwsza, cudownie to trzecia rocznica odzyskania niepodległości w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, tysiąc dziewięćset pięćdziesiątej szóstej rocznicy Chrztu Polskiego i był rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, był rok i tamte lata do dwa tysiące. Teraz mamy dwa tysiące dwudziesty rok, dwa tysiące, dwa tysiące dwudziesty drugi rok i więcej robię, jak najwięcej rapu, tego teksty, siema wszystkim to rapuję. Bo konem pisze tylko mam Dorota, odcinek wujko, salama się wujka Grzegorza, ci macie osób z kolegi Ziemowita, Tance Krzysztofowi Ani. Dobry wers poleci wszystkim ludziom i rodzinie, Polsce, księżom, radiom, radio, proboszczom, misjonarzom. Nowy rap o wszystkim wierzę, Bóg zawsze, tak wszystkie nowe numery. Siema, wjeżdżam i rapuję ciągle stale. Gdzie jesteś dziewczyno, gdzie nasze wersy? Miłość jedyna, Bóg kształtuje, po... chciałem zawsze ciebie poznać. Nie ma nas się nigdy nie poznaliśmy. Siema dziewczyno, na rapie nowe nuty. Wchodzę w rymy, wchodzę tak.
Dobry numer, siema, jestem tu, gdy robię te numery i membrana i dla klasztorze franciszkańskiego, dla Białegostoku, seminarium duchownego, Białymstoku i misjonarzom, misjonarom, misjonarzom, misjonarkom o misjach, o misjonarzach. Rap zawsze będzie o tym, nawijany tak, opowieści naszego rymu, rymu hip-hopu, czarny wyszedł, o Bogu naszym, piśmienka Grodziewskiej, deka, gdzieś przekazem Bożych, zawsze będzie więcej rapu naszego, dobre wersy i numery. Siema, ciągle rapuję, nawijam, no i robię dobre wersy i rapuję, ciągle to tworzę, na dobrych bitach jestem, na dobrych bitach tutaj, siema, ciągle nawijam i rapuję. Gdy to freestyle, siema, nowy numer, elo, dobry rap i nowe wersy. Na freestylu, nasze numery, na dobrych bitach jestem, siema robię, na dobrych bitach jestem, na dobrym bitach numer, siema ciągle rapuję, no i robię więcej, dobry rap przekazem, dobry rap i numer, siema tu jestem, słyszycie więcej, dobry rap i teksty, siema to rapuję, gdy robię wersy, gdy wjeżdżam i nawijam, siema ciągle rap i dobre numery, siema ciągle rap i nasze wersy, elo ciągle rap i dobre teksty. Elo, siema, dobry numer tutaj, będzie zawsze. Na tych numerach siema ciągle rapuję i robię te numery, i robię ciągle rap, i robię go bez przerwy, i robię ciągle rap, i robię go bez przerwy, i robię ciągle rap, i robię go bez przerwy, robię ciągle na bitach, robię ciągle numer, siema, dobry rap i będzie ten numer, siema ciągle na rapie, wersy ten numer, siema ciągle rap, nasz wersy, nareszcie. Ciągle te numery, będzie więcej rapu, będzie więcej zwrotek, dobry beat, dobry rap. Siema i rapuję, gdy robię nowy numer, elo to będzie dobra zwrota, dobry rap, sekunda, no i hip-hop, siema ciągle na bitach jestem, Wa, nasze kawałki, zwroty, elo ciągle na numerach, jestem w grze i rapuję, nasze numery, gdy robię rap dla przekazu, gdy robię rap na bitach, gdy robię ciągle numer, siema i rapuję, dobre wersy wjeżdżam na numer, siema tutaj, słuchaj dobry rap i będzie zawsze tutaj, na numerach słyszysz ciągle jak rapuję, wjeżdżam sobie w te bity i rapuję, gdy robię rap dla przekazu, gdy robię rap na wersach, siema ciągle łączę naszego tekstu, siema ciągle rap i będzie numery, siema ciągle rap i będzie bez przerwy, siema dobry rap, elo to numery, dźwięki, dobry rap i nasze wersety, elo ciągle rap na numerach i flow, na numerach i bity, siema robię to, na dobrych wersach przekaz, na dobrych połączeniach, siema tutaj jestem i rapuję tak bez przerwy, dobry rap, dobre numery, jestem w grze i rapuję dla nas wersy, posłuchajcie, sprawdzone, to nie są nigdy, tak, to nie, to są świetne teksty, świetny rap i kawałek, to nie kiepskie kawałki, to nie kiepskie kawałki, to nie kiepskie kawałki, to numery świetne od serca, o życiu rapuję, więcej flow, więcej beatu, więcej flow, Siema tutaj jak się zrobi, gdy nawinę zwrotę i ten numer, gdy robię te kawałki, gdy robię ciągle numer, siema i rapuję. Wjeżdżam w te bity, wjeżdżam ciągle, posłuchajcie, nasze numery tu będzie zawsze. Na nowych numerach, siema ciągle to rapuję. Na nowych numerach, siema ciągle to robię. Gdy rapuję dobre wersy, gdy rapuję nowy numer, siema. I zawsze to będzie dobry numer, to będzie zawsze, poczekajcie. Na nowych numerach podkłady i weźmy, na dobrych bitach podkłady i weźmy, na dobrych bitach podkłady i teksty, na dobrych bitach jestem, flow i rapuję. Gdy siema ciągle to robię, więcej, głośniej, ciągle robię hip-hop o wszystkim, siema i rapuję. Gdy robię bity, gdy robię te wersy, siema ciągle rap i nasze numery, i nasze numery, i nasze numery, tak, rapem, hip-hopem nasze numery, wersy te. Robię bity, robię to bez przerwy, robię to na bitach, siema ciągle to słuchajcie, dobry wers. Poleci na nowych numerach także, dobry rap i zawsze tu będzie, na dobrych wersach, na dobrych bitach tutaj, siema. I zrobię ten numer na dobry flow, na dobry flow tu jest, na dobry flow, elo, wersy te są, na dobrych bitach jestem, na dobrych bitach siema, dobry rap i jestem. Na zawsze tu będę, na zawsze będę w rymach, na zawsze będę w rapie, na zawsze będę z wami, siema to właśnie, na dobrych bitach poleci tak wena, siema jak mówił Magik, daj power, daj power, to odsłuchowo, odsłuchowo, kaliber czterdzieści cztery. Psychodela, cała scena hip-hopowa, zawsze nasz jednością, jednością całe życie. My wszyscy zawsze ludzie jednością, równi wszyscy ludzie, dla nas wszystkich równi, równi, równości zawsze będzie o tym. Rapuj o naszej pasji, jesteśmy niepełnosprawni, wszyscy jesteśmy niepełnosprawni i zawsze będę rapował. O, do wszystkich ludzi, do nas to nasz jest, wszystkich szacunek to nasz jest i zawsze będę robił. Rap o bitach, rap, ciągle na numerach, siema ciągle rapuję. Nasze numery, gdy robię rap dla wszystkich, gdy robię rap numery, siema ciągle na rapie, dobre wersy, na dobrych bitach, siema to rapuję, gdy robię dobre nuty, siema i rymuję, skilluję na bitach, skilluję, słyszysz nowy rap, słyszysz ciągle, siema to jest tak, na dobrych wersach tutaj, na dobrym rapie tutaj, siema ciągle rap i robię te numery, gdy robię rap dla wszystkich, gdy robię ciągle na numerach, siema przekaz to nie przerwa, to dobre bity, siema wjeżdżam, słyszysz na freestylu, czy przekazem podkład, czy nowy numer, siema i rapuję, ciągle nowy numer zaczynam i rapuję więcej, nasze numery, siema no i teksty, dobry rap, dobre numery, siema ciągle, na numerach jestem, tu mam i robię wersy, tu mam zawsze, poczekajcie jestem, na dobrych bitach, na dobrych wersach, siema ciągle rap i jestem tu, na dobrych bitach, na dobrych bitach, siema, mamy tu numery, siema wszystkie wersy, jestem w tej grze, czy robię rap na wersy, czy robię rap dla wszystkich, elo.
Siema zawsze tu będzie. Dobry rap o wszystkim, dobry rap, nawinę te numery. Siema, dobry rap o wszystkim. Siema i rapuję. Czy robię rap dla wszystkich, czy robię rap przekazem, czy robię rap o numerach. Zawsze tak wszystkim ludziom i robię życia. Nowe kawałki, siema, dobry rap i będzie te numery. O wszystkim dobry rap, o tych numerach szczere, szczere, dobre wersy. Jestem tu, rapuję, wersy ciągle na bitach jestem. Dobry rap i numer. Słyszycie to? Jak się rymuje, gdy robię rap dla wszystkich, gdy robię rap na wersy, siema ciągle mamy te skille i robię dobre wersy o wszystkich, dobry rap i nowe numery, siema tutaj. Zawsze one będą o życiu wszystkim, dobrym Bogu tak zawsze piśmie mamy Dorota, Henryku, Wujko, Salamy, Siłka, Grzegorza, Ciebie Marciosz, wszystkiego Ziemowita, Czyczyhan, Krzysztofa, Ani, wszystkich. Nawinę ten rap i nowe wersy na dobrych bitach, siema, dobry numer jestem, gram dobre wersy, siema i tak bity, elo, dobry rap, dobre wersy tu się robi, dobre wersy tutaj, nowe numery, gdy robię rap dla wszystkich, gdy robię ciągły numer, siema, dobry rap i zawsze to będzie, na dobrych bitach, siema to rapuję, na dobrych bitach nasze skille i rymuję, gdy robię beat, gdy robię te kawałki, elo zawsze nowe numery, elo zawsze, słyszycie więcej, elo zawsze się rapuje, gdy robię bity, gdy robię te numery, gdy robię wszystkim nasze traki, wersy, na bitach siema, to rapuję w naszym boku, tak pieśniąki wzięte kolor, gdzie mam Dorota, Henryku, Wujka, Salamy, Rysi, Lawuka, Grzegorza, Ciebie Marciosa, wszystkiego Ziemowita, Trzeci Krzysztofowi Ani, wszystkim jest numery, bitami o życie, cudowne nasze o życie, bity, to wszystko, składane teksty, dobry rap o życiu wszystkim, dobry rap i nowe numery, siema ciągle rapuję, nowe wersy tutaj, dobra zwrota, dobry beat, rapuję, no i więcej, dobry numer jestem, grze i rapuję, gdy robię bity, gdy robię te numery, siema ciągle na rapie, lawa sporo robię, na dobrych bitach ósmy, to była niedziela, ósmy niedziela i dziewiąty poniedziałek to majowy dzień, drugi tydzień, siema i nowe teksty posłuchacie, przekaz dla was, jest książka, życiorys książka, stronica, no i wers, nowy rap, o wszystkim przepis, kulinaria, polskie zawsze najlepsze polskie pierogi, nie ruskie pierogi, nie ruskie pierogi, tylko polskie, nasze najlepsze potrawy, wszystkie polskie i nowy numer Ukrainie, wszystkie dobre być serca, tak rapuję, szanuję Ukrainę, zawsze w sercu i dla was, nawijam ten wers, od polskich, a nie nasze wersy i beat, dobry freestyle, dobry rap, siema jestem, dobry numer tu będzie, siema ciągle mamy te wersety wszystkie, na dobrych bitach jestem, na dobrych bitach robię, siema, siema ciągle rap, no i więcej zrobię, na dobrych bitach jestem, na dobrym rapie tutaj, siema ciągle rap i nowe numery, gdy robię rap dla wszystkich, gdy robię rap przekazem, dobry rap o wszystkim, nowy numer, siema tu jestem, na dobrych bitach, siema to wjeżdżam, na dobrym rapie. Nowe wersy tutaj, gdy robię rap dla wszystkich, gdy robię rap przekazem. Elo, dobry rap i nasze numery, gdy robię bity, gdy robię rap dla przekazu. Siema, dobry rap I nasze numery, elo dobry wers, nawijam i robię, siema ciągle lawę, wszystkich jest te kawałki, pasje, dobre numery i bity, siema wszystkie dobre wersy, na rapie robię, na bitach robię dobre wersy, wszystkie, siema wszystkim ludziom, w Polsce i kochanemu życiu, popatrz, składam nowy wers o życiu, to autobiografia, dobre wersy, wszystkie pasje, siema sprzęt i elektronika, dobry rap, cyfrowy rap, hip-hop, wszystkie dobry sprzęt, siema dobry numer to jest, nasze wersy są tu, siema ciągle rap, nowe numery tutaj, siema ciągle mamy te wersy i nagrywam, siema ciągle rap i nawinę wersy, nasze wersy, siema tutaj, dobre wersy, elo to się robi na dobrych wersach, się nawija, nasze wersy, elo tutaj, dobre wersy, siema tu, nawijam o życiu, o wszystkim co serca, o wszystkim dobry rap, numery i wszystkie, Polska dziewięćset sześćdziesiąt szósty, tysiąc pięćdziesiąta szósta rocznica Chrztu Polskiego, nasze Polskie tysiąc pięćdziesiąta szósta rocznica Chrztu Polskiego, siedemdziesiąta siódma rocznica Bitwy Warszawskiej, sto lat Cudowita pierwsza, Cudowita trzecia rocznica Odzyskania Niepodległości tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku nasz Polska, Skanie Niepodległości, nasz po naszej Polsce, o naszej niepodległości, rapuję i nawijam, siema zwrota, dobry rap i nasze bity, nawijam te bity, siema ciągle mamy, na dobrych numerach, zawsze tak jadę, jadę na dobrych numerach, wersji Polska dziewięćset sześćdziesiąt szósty, tysiąc pięćdziesiąta szósta rocznica Chrztu Polskiego, nasze rocznice Polsce kochane i jest, tak, Polska tysiąc pięćdziesiąta szósta rocznica Chrztu Polskiego, siedemdziesiąta siódma rocznicy Bitwy Warszawskiej, tysiąc pięćdziesiąta szósta rocznica Chrztu Polskiego, siedemdziesiąta siódma rocznica Bitwy Warszawskiej, tysiąc pięćdziesiąta szósta rocznica Chrztu Polskiego, dziewięćset sześćdziesiąty szósty, tak, i rocznica Polski, kochanej naszego kochanego Chrztu Polskiego, Chrztu Polskiego, Polska, no i tysiąc pięćdziesiąta szósta rocznica Bitwy Warszawska, tak, siedemdziesiąta siódma rocznicy Bitwy Warszawskiej, sto lat cudu nad Wisłą, sto pierwsza cudu nad Wisłą i sto trzecia, sto pierwsza cudu nad Wisłą rocznica i sto trzecia rocznica Odzyskania Niepodległości w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku nasza Polska, odzyskanie niepodległości w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku zapewne rapowo nasza, naszej niepodległości i wers księdza Radio Maria Trump proboszczem, misjonarzem i wszystkim i naszej rodziny cerkwi, księżom, wszystkim lato ciebie Kinga, pięknie zawsze wygląda w tej mini, piękna nogi na wierzchu buty, siema piękna dziewczyno, robię wers i rapuję, zwrotkę dobry sto, siema na podkładzie, siema wszystkim ludziom, to sprzęt, motorodzie, smartfona, komórce, Timber salonu i głośnik J B L, trójkąt przewijane, wersy czerwone, wszystkie wersy rapuję, wiem hip-hop, J B L z trójkątem przewijane super wersy, polecam wszystkie wersy i rapuję wszystkim nowym o zwierzętach, wszystkim nasze pasji, zainteresowanie wszystkim da sportu i nawiki wers tusowskie z autoszowu i siema.